Szanowni Państwo, KPMG już od 15 lat organizuje coroczną konferencję poświęconą zagadnieniom z obszaru podatków i księgowości. Z uwagi na zmieniającą się rzeczywistość, pojawiające się czy nawet spodziewane nowe trendy, formuła konferencji zmienia się, a jej zakres tematyczny stale poszerza. Dlatego tegoroczna edycja odbędzie się pod nazwą Kongres Finansowy KPMG – Podatki, Księgowość, Prawo, Technologie. Z uwagi na szeroki zakres tematyczny, tegoroczna edycja Kongresu Finansowego KPMG potrwa 2 dni. Wydarzenie odbędzie się 28 i 29 stycznia w formule online, a udział w nim, jak co roku, jest bezpłatny. Pierwszy dzień poświęcony będzie głównie tematom podatkowym. Natomiast drugiego dnia, oprócz panelu poświęconego sprawozdawczości finansowej, ze szczególnym uwzględnieniem kluczowych zmian przepisów i wyzwań pojawiających się przy sporządzaniu rocznych sprawozdań finansowych, który będę miał okazję poprowadzić, poruszone będą również inne, bardzo ciekawe tematy, między innymi z zakresu sprawozdawczości finansowej, szeroko rozumianego ESG, stosowania sztucznej inteligencji i innych narzędzi technologicznych mających na celu podniesienie efektywności przedsiębiorstwa czy cyberbezpieczeństwa. Zapraszam Państwa serdecznie do śledzenia informacji o Kongresie Finansowym KPMG na stronach internetowych KPMG oraz w mediach. No i oczywiście do wzięcia udziału w tym wydarzeniu. Do zobaczenia 28 i 29 stycznia. Już dziś zarezerwujcie sobie czas w kalendarzu.